O łzach George'a Russella, o zdrowotnych problemach Lewisa Hamiltona i o tym, jak się znalazł sam na polach startowych, o rozgoryczeniu Sebastiana Vettela mimo drugiego miejsca na mecie, o fenomenalnej jeździe Estebana Ocona wspieranego kapitalnym Fernando Alonso. No, wiele wątków muszę poruszyć w tym najnowszym ósmym biegu nagrywanym na krótko po Grand Prix Węgier. Jak widzicie, emocje we mnie wciąż buzują, więc nie ma na co czekać. Zaczynamy! Po tym, co widzieliśmy już w tym sezonie, wydawało się, że niewiele rzeczy może nas jeszcze zaskoczyć. No a tu przychodzi Grand Prix Węgier i proszę, naprawdę jest tyle rzeczy do omówienia po tym wyścigu, że ja nie będę tutaj robił zbędnych wstępów, tylko od razu przejdźmy sobie do tego, jak ułożyły się wyniki tego wyścigu. Zerknijmy sobie na właśnie tabelę z wynikami. No i mamy na pierwszym miejscu tego wyścigu Estebana Ocona. Mamy na drugim miejscu Sebastiana Vettela, Lewisa Hamiltona na trzecim po tej kapitalnej pogoni, później Carlos Sainz na miejscu czwartym. Gdyby pewne sytuacje potoczyły się tutaj inaczej, Sainz mógł ten wyścig wygrać. Podobnie jak Fernando Alonso. Tutaj naprawdę w tej pierwszej piątce decydowały szczególiki, jak choćby ten szczególik, po którym Sebastian Vettel stracił sekundę na pit stopie i ostatecznie właśnie niewiele ponad tej sekundy zabrakło mu do zwycięstwa w tym wyścigu. On tłumaczył, że to był jego błąd właśnie na pit stopie, ale do tego też sobie jeszcze przejdziemy. George Russell z punktami, które wywołały u niego ogromne wzruszenie, co zrozumiałe i za chwilę o tym też będę mówił. Nicolas Latifi i tak przed George'em Russellem. No ale co najważniejsze dla Williamsa, no to to, że właśnie w klasyfikacji, to może od konstruktorów sobie zacznijmy. W klasyfikacji konstruktorów mamy Williamsa na ósmym miejscu. To jest bardzo ważne w kontekście nagród finansowych na zakończenie tego sezonu. Alfa Romeo, fatalny wyścig, no i cały czas tylko 2 punkty na ich koncie. Mercedes na miejscu pierwszym. Red Bull 10 punktów traci. McLaren tylko z 3 punktami przewagi nad Ferrari. Alpine na miejscu piątym, ale tutaj różnice między nimi a Astonem Martinem i Alfa Tauri są bardzo niewielkie, więc będzie się jeszcze działo w tym sezonie. No i tak samo oczywiście w klasyfikacji kierowców Lewis Hamilton na pierwszym miejscu w tym momencie, 6 punktów przewagi nad Maxem Verstappenem. Lando Norris z tą trzecią pozycją, no ale nie ukończył tego wyścigu i po raz pierwszy od 15 wyścigów nie znalazł się w punktach. Czwarte, piąte miejsce Valtteri Bottas i Sergio Perez, czyli kierowcy, którzy tego wyścigu nie ukończyli. No i myślę, że właśnie teraz już przejdziemy sobie do omawiania poszczególnych zespołów. Zaczniemy sobie od ekipy Alpine. Esteban Ocon, wielki, niespodziewany, sensacyjny zwycięzca tego wyścigu. Duży nacisk w swoich wypowiedziach powyścigowych Esteban kładł na to, że Wiele mu osób mówiło, że ten rok z Fernando Alonso, te lata być może spędzone w sumie z Fernando Alonso będą latami bardzo ciężkimi, że Fernando to jest bardzo trudny człowiek, szczególnie jeśli chodzi o bycie w jednym zespole. A tu Esteban Ocon mówi, że z Fernando pracuje mu się absolutnie najlepiej, jeśli chodzi o wszystkich zespołowych kolegów, że jest to kapitalny zespołowy kolega, no i absolutnie nie zgadza się z tymi twierdzeniami, jakoby z Fernando miało się pracować mu bardzo ciężko. No i właśnie dzisiaj to Fernando Alonso bardzo mocno przyczynił się do tego, że Esteban Ocon ten wyścig wygrał. Gdyby Fernando Alonso nie przytrzymał Lewisa Hamiltona przez naprawdę mnóstwo okrążeń za sobą, gdyby Hiszpan no przecież słabszym samochodem i na innych oponach, gdyby nie był w stanie tak kapitalnie stawiać oporu Lewisowi i Hamiltonowi, no to Brytyjczyk sięgnąłby w tym wyścigu po zwycięstwu, bo miał tempo na tyle lepsze, że tego Estebana Ocona też by dopadł. Ciekawie Fernando Alonso wypowiadał się na temat tej walki z Lewisem Hamiltonem. Mówił, że zostawiał mu trochę miejsca, ale nie za dużo, żeby Lewis tego nie wykorzystał. Ciekawa też rzecz, Fernando Alonso zwrócił uwagę, że jego zdaniem Lewis Hamilton popełniał błędy w dwóch ostatnich zakrętach. Źle sobie przygotowywał ten początek okrążenia i dlatego tak długo nie był w stanie Fernando wyprzedzić. Dziwił się Hiszpan, że Lewis tak, a nie inaczej się zachowywał. No i stwierdził, że dopiero później Lewis rozgryzł, jak rzeczywiście trzeba Hiszpana objechać i dzięki temu w końcu udało mu się go wyprzedzić. Esteban Ocon w momencie nagrywania tego filmu jest u sędziów za to, co wydarzyło się po wyścigu, ale nie spodziewam się tutaj żadnych kar dla Estebana Ocona, tak samo jak dla tych kierowców, którzy w związku z wydarzeniami z kolei przed wyścigiem też do sędziów zostali wezwani, ale tutaj myślę, że będą jakieś reprymendy i na tym się skończy. Kapitalna historia dla Estebana Ocona, kapitalna historia dla Alpine. Esteban Ocon, kierowca, którego rodzice przecież musieli przenieść się do kampera, by jeździć po Europie za czasów kartingowych Estebana Ocona, bo po prostu brakowało budżetu, postawili wszystko na jedną kartę, no i to się opłaciło. Teraz ich syn jest zwycięzcą wyścigu Formuły 1. Pierre Gasly w zeszłym roku też tego dokonał jako Francuz. Na przestrzeni mniej niż roku mamy dwóch francuskich zwycięzców w Formule 1. Niesamowicie nam się to poukładało. No i wielkie brawa dla Estebana. On sobie zasłużył także kapitalną jazdą w tym wyścigu, no bo fenomenalnie też bronił się przed Sebastianem Vettelem. Świetnie to zrobił także po pit stopie. Sebastian Vettel to jest naprawdę zawodnik, który potrafi się ścigać i pokazał to też w tym wyścigu. Okej, on miał gorsze momenty, on miał momenty, w których rzeczywiście mogło się wydawać, że gdzieś tam stracił ten rytm, który miał przez wiele lat swojej kariery, ale w takich momentach Sebastian Vettel pokazuje, że wciąż to ma i jeśli tylko nadarzają się okazje, no to po prostu potrafi to wykorzystać, mimo bardzo słabego startu, bo jak sobie odwiniecie ten wyścig, to zobaczycie, że Sebastian Vettel ruszył do niego fatalnie, prawie tak fatalnie, jak wystartował Valtteri Bottas. No i myślę, że to jest ten moment, w którym kilka słów na temat tego, co Finn zrobił na pierwszym okrążeniu, trzeba sobie powiedzieć.
Szkolny błąd, troszkę jak w wyścigu Formuły 2 to wyglądało na tym pierwszym okrążeniu, na pierwszym zakręcie. Nico Rosberg mówił po wyścigu, że prawdopodobnie Valtteri Bottas został wytrącony trochę z równowagi po tym, jak wzięty w kanapkę gdzieś tam między dwóch kierowców, Lando Norris wciskający się po prawej, no i Valtteri Bottas troszkę stracił tego rytmu, zahamował zbyt późno, wbił się w Lando Norrisa właśnie, no i później to już się wszystko potoczyło tak, jak wszyscy to widzieli. Dwa Red Bulle, no praktycznie poza wyścigiem, no Sergio Perez nie ukończył tego wyścigu, Max rozwalonym, kompletnie nie nadającym się do jazdy samochodem, gdzieś tam wlókł się z tyłu. Valtteri Bottas też poza wyścigiem, podobnie jak Lando Norris. No i Valtteri Bottas z karą za to przewinienie. O 5 pozycji będzie cofnięty na starcie Grand Prix Belgii. Kara jak najbardziej zasłużona i tutaj nie ma co do tego wątpliwości. Pytanie, czy takie sytuacje wpływają jeszcze na to, jaką decyzję Mercedes podejmie w kontekście składu swojego zespołu na przyszły sezon. George Russell akurat ten wyścig pojechał kapitalnie. No, Valtteri tutaj Toto Wolff próbował, znaczy nawet nie próbował go tłumaczyć, mówił, że po prostu takie błędy się zdarzają, ale stwierdził też bardzo przytomnie, że może tylko wziąć na klatę to, co się wydarzyło. No i też wykonał taki gest w kierunku Red Bulla, bo Toto Wolff po tym wyścigu poszedł przeprosić Christiana Hornera, no w zasadzie w imieniu swojego kierowcy, jakby nie było. No i powiedział później, to Nico Rosberg zdradził na antenie niemieckiego Sky'a, że Christian Horner nie przyjął tych przeprosin Toto Wolffa, <laughs> więc ta temperatura, jeśli chodzi o pojedynek Mercedesa z Red Bullem, wciąż jest bardzo, bardzo wysoka, choć trochę już to zaczyna być takie dziecinne, mam wrażenie, takie nieprzyjmowanie tych przeprosin. No, w sumie dlaczego? No jaka to wina Toto Wolffa, że Valtteri Bottas po prostu pojechał jak kompletny ogórek na tym pierwszym okrążeniu. Tak naprawdę w ogóle za to przepraszać nie musiał. Ale do Red Bulla za chwilę sobie jeszcze przejdziemy. Lewis Hamilton to jest kierowca, który ostatecznie wbił się na podium, mimo, no właśnie, tej sytuacji, która wywołała absolutne zdumienie na twarzach wszystkich kibiców. Lewis Hamilton sam na polu startowym, wszyscy kierowcy poza nim zjechali, by zmienić opony. No i o to też oczywiście był pytany i Lewis Hamilton, i Toto Wolff po tym wyścigu. Tutaj decyzja oczywiście należała ostatecznie do Lewisa Hamiltona, bo na tym okrążeniu formującym kierowca nie może dostać żadnych tutaj wskazówek od zespołu na temat tego, czy zjeżdżać po te opony, czy nie. Ewentualnie oczywiście mogli sobie porozmawiać wcześniej, w trakcie czerwonej flagi i wtedy zespół mógł powiedzieć: Lewis, Robimy tak, że zostajesz na torze. Oczywiście, jeśli wyjedziesz na tor i okaże się, że jest na tyle sucho, że trzeba te opony zmienić, decyzja będzie należała do Ciebie, ale generalnie staramy się trzymać tego planu, że zostajesz na torze. No i tak to ostatecznie wyglądało, że Lewis został sam na polach startowych, wszyscy zjechali. Skończyło się to tak, że Lewis później jak wyjechał, no to wyjechał oczywiście na miejscu ostatnim, ale tutaj też Toto Wolff zwrócił uwagę, że oni nie wiedzą, co by się wydarzyło, gdyby Lewis podjął decyzję o, tak jak wszyscy inni, o zjechaniu po te opony. Mogłoby być tak, że wpadłby w jakiś korek w alei serwisowej i ostatecznie tak naprawdę niewiele by zyskał, a gdzieś tam uwikłałby się od razu w jakąś walkę. Nie wiadomo, jak by się to potoczyło, a ostatecznie potoczyło się dla Mercedesa bardzo dobrze, no bo Lewis po pierwsze mógł ten wyścig wygrać, nie wygrał, ale ostatecznie jest na miejscu trzecim, więc i tak wyszło to kapitalnie. Choć sporo, sporo to kosztowało Lewisa. Widzieliśmy na podium takie obrazki, niektórzy mieli pretensje o to do Lewisa, że w trakcie francuskiego hymnu gdzieś tam popijał wodę, gdzieś tam wycierał się ręcznikiem, no ale okazało się, że Lewis w ogóle musiał spotkać się z lekarzem po tym wyścigu, czuł się bardzo źle, zawroty głowy między innymi, no i na konferencji prasowej, na którą przyszedł Lewis z opóźnieniem, stwierdził, że to wciąż jeszcze są pozostałości po COVID-zie, który przeszedł w zeszłym roku i stwierdził, że pod względem zdrowotnym nie jest w tym roku idealnie. No a to też był bardzo wymagający wyścig, jeśli chodzi właśnie o fizyczność. Esteban Ocon też na to zwracał uwagę. No i kapitalna walka Lewisa z Fernando. No, Fernando już tam gdzieś szpileczkę swoją wbił, że mógł tutaj Lewis to wcześniej zrobić, mógł go wcześniej wyprzedzić, no ale trzeba naprawdę oddać Fernando to, że bronił się kapitalnie. Dla Lewisa to była sytuacja bardzo trudna, no bo z jednej strony wiedział, że jeśli nie wyprzedzi szybko Fernando, no to straci zapewne szansę na pierwsze miejsce. Z drugiej strony wie przecież, z kim się ściga. Widział, jak Fernando zachowywał się podczas tych jego prób wyprzedzania. Przez radio nawet mówił, że Fernando robi rzeczy niebezpieczne. Lewis wiedział, że może bardzo wiele stracić na takim bardzo ostrym manewrze. No i ostatecznie wyczekał cierpliwie, stracił na tym trochę punktów w klasyfikacji generalnej, no ale kto wie, gdyby poszedł bardzo ostro, no to mógłby stracić w ostatecznym rozrachunku jeszcze więcej. W Red Bullu no, czekaliśmy na to, co wydarzy się między Maxem a Lewisem, no a nie wydarzyło się nic między tymi kierowcami, za to Mercedes wciąż miał tutaj spory <laughs> udział, jeśli chodzi o to, jak ten wyścig zakończył się dla Red Bulla. No i Max po wyścigu oczywiście zwraca uwagę na to, że znowu wyeliminował go Mercedes, że mają ogromnego pecha, że później, okej, no, tym naprawionym gdzieś tam na szybko taśmą w alei serwisowej samochodem mógł jechać, no ale to nie była taka prawdziwa jazda, podłoga była kompletnie zniszczona, sekcja prawa, sekcja boczna też, ciężki to był samochód bardzo w prowadzeniu, no i widzieliśmy, że tutaj absolutnie W porównaniu na przykład do Lewisa, tak, który był w stanie pędzić tym samochodem nawet na tym torze, na którym ciężko się wyprzedza, był w stanie tę pozycję zyskiwać, no a Max gdzieś tam wlógł się niemalże na końcu stawki i absolutnie tutaj o walce o jakieś duże punkty nie było mowy. No, Max wskazywał na to, że jest sfrustrowany, że jest sfrustrowany sytuacją, w której on dużo traci punktów przez zwykłego pecha i przez to, że rywale go eliminują z tej walki. No to jest prawda i trudno się tej frustracji dziwić. Zapytany o to, czy wie, że muszą sporo poprawić w swoim samochodzie, no bo jednak Mercedes tutaj przywiózł auto, które było bardzo szybkie. Max stwierdził, że ich sytuacja absolutnie się nie zmienia i po prostu tracą punkty w bardzo dziwnych, specyficznych okolicznościach, ale wie, że wciąż są szybcy i wciąż się w tej walce będą liczyć. No i właśnie, Christian Horner wskazywał też na to, że nie tylko Max Verstappen został wyeliminowany tutaj praktycznie z walki o jakieś duże punkty, nie tylko Sergio Perez totalnie został z tego wyścigu wyeliminowany, ale też Toto Wolff, Christian Horner zwrócił uwagę, że prawdopodobnie silnik w samochodzie Pereza uległ awarii i będzie trzeba ten silnik Perezowi ostatecznie zmienić. No i to już będzie oznaczało karę dla Red Bulla i też rzeczywiście problemy finansowe. Po raz kolejny Christian Horner zwrócił uwagę, że bardzo dużo tracą finansowo, że trzeba się zastanowić, jak ma działać ten limit wydatków, jeśli oni przez to, jak zachowują się rywale, tracą po prostu tak dużo pieniędzy i to zmieszczenie się w budżecie będzie dużo trudniejsze. No, ciekawe też, jak to się rzeczywiście potoczy, bo Christian Horner bardzo głośno o tym mówi i być może jakieś tutaj drobne zmiany będą musiały zostać wprowadzone, no bo jakby nie było i patrząc tak zupełnie obiektywnie, no Red Bull tutaj absolutnie niczemu nie zawinił, stracił sporo po prostu mając pecha. No i pytanie, jak do tego podchodzimy? Czy podchodzimy do tego tak, że jednak musisz na tyle sobie te wydatki tak poukładać, żeby nawet takie sytuacje nie były w stanie cię zaskoczyć, czy rzeczywiście trzeba to inaczej przemyśleć, żeby na skutek błędów rywali czy zwykłego pecha nie stawiać się w bardzo trudnej sytuacji. No z drugiej strony ktoś powie, że wszyscy mają absolutnie tak samo i to też jest prawda. Dla każdego ten limit wydatków jest dokładnie taki sam. No i przed wyścigiem oczywiście też jeszcze chcę do tego na chwilę wrócić. Ta sytuacja też kuriozalna z tym odwołaniem Red Bulla, ostatecznie nieuznanym, dowody w postaci okrążeń Alexa Albona gdzieś tam przejeżdżanych na Silverstone podczas dnia filmowego. Trochę to wszystko śmiesznie wyglądało. Christian Horner tam rozpychał się dość mocno łokciami, zapowiadał nowe dowody i walkę o wyższą karę dla Lewisa Hamiltona. No ostatecznie skończyło się to tak, że sędziowie nie uznali tego jako właśnie nowe dowody i nie chcieli na nowo tej sprawy rozpatrywać, ale i tak to wywołało spore poruszenie, bo coś tam Red Bull napisał na temat Mercedesa takiego, że aż Mercedes stwierdził, że musi się w tej sprawie wypowiedzieć i nie zdradzając szczegółów, Mercedes napisał, że bardzo nie podoba im się to, jak oni to napisali, senior management, czyli ta wysoka kadra zarządzająca Red Bullem odnosi się w kierunku Lewisa Hamiltona. Coś tam musiało znaleźć się w tej informacji do sędziów, którą Red Bull przekazał. Coś takiego, co bardzo zdenerwowało Toto Wolffa i ludzi w Mercedesie. Nie chcieli tego zdradzić. Ta wojenka wciąż trwa. No ale mam wrażenie, że Red Bull gdzieś tam pod koniec dyplomatycznie trochę kiepsko to rozegrał. No, tym bardziej, że jeszcze jak sobie spojrzymy na to, że Christian Horner tutaj nie przyjmuje przeprosin od Toto Wolffa, gdzieś tam mam wrażenie, że trochę ta ich dobra pozycja po tym, co wydarzyło się na Silverstone, no bo jednak większość przyznawała im rację i większość sympatyzowała z Maxem i z tym, że po prostu miał dużego pecha i Lewis Hamilton miał dużo szczęścia w tej sytuacji, że Max stracił punkty niesprawiedliwie. No to mam wrażenie, że im bardziej Red Bull brnął w tę sytuację, tym bardziej gdzieś stawało się to jednak trochę groteskowe i trochę momentami zabawne. Gdzieś tam w pewnym momencie po prostu trzeba to uciąć. Tak jak ja właśnie ucinam teraz temat Red Bulla, do ekipy Astona Martina sobie przejdźmy. Sebastian Vettel, no właśnie, to co stało się na pit stopie, stracił tam mniej więcej sekundę i Sebastian Vettel wyjaśnił, że było to z jego winy. To on wjechał trochę za ostro na ten pit stop, coś tam jeszcze ustawiał, jeśli chodzi o balans hamulców, no i właśnie to przez jego drobny błąd oni stracili tę sekundę, która być może zaważyła właśnie na tym, że to Esteban Ocon, a nie Sebastian Vettel ten wyścig wygrał. Tak czy inaczej, wielka sprawa dla Sebastiana Vettela i dla całej ekipy Astona Martina. Widzieć ich w takiej pozycji po takim wyścigu, no to jest naprawdę, naprawdę duża rzecz. Ja osobiście bardzo się też cieszę ze względu na Sebastiana Vettela, który miał bardzo trudne momenty w tym sezonie, ale kiedy przychodzi co do czego, kiedy jest trochę chaosu w wyścigach, kiedy trzeba trochę gdzieś tam być momentami cwanym lisem, to Sebastian Vettel wie, jak w takich momentach się zachować. No i za to duże naprawdę dla Sebastiana brawa. Lance Stroll, no podobnie jak Valtteri Bottas, taka sama też kara go spotkała, 5 pozycji na starcie do Grand Prix Belgii. No taki błąd ogórkowy, no Formuła 2, no ale no, takie błędy też się zdarzają, nawet tym kierowcom zupełnie najlepszym, nawet tym najlepszym w historii, więc nie, tutaj jakoś bym nie przesadzał też z oskarżaniem Lance'a Strolla czy Valtteriego Bottasa. Głupi, niepotrzebny, nie powiem, że amatorski, bardziej taki właśnie ogórkowy błąd, no ale takie błędy też się po prostu zdarzają. Idąc dalej w klasyfikacji tego wyścigu, też duże brawa dla Gasly'ego i dla Tsunody, jak to byli w stanie poskładać i te spore punkty, jak na to, co dotychczas ta dwójka razem dowoziła do mety zdobyć, no bo Tsunoda to nie jest kierowca, który słynie z regularności, a tutaj rzeczywiście trzeba mu oddać, że te 6 punktów to jak na niego jest naprawdę zdobycz bardzo solidna. No i dalej, 8., 9. miejsce Nicolas Latifi, George Russell, 4 punkty Latifiego, 2 Russella, który w rozmowie chyba z kolegami z węgierskiej telewizji po prostu nie wytrzymał, gdzieś tam łzy mu pociekły. No i to nie chodzi o to, że on się tak bardzo cieszy z 2 punktów zdobytych w chaotycznym wyścigu. Bardziej chodzi o to, że on jest w tym zespole już od kilku sezonów, widział, jak ten zespół się rozwijał, zaczął jeździć w tym zespole w momencie, w którym widzieliśmy absolutny upadek Williamsa, sprzedaż tej ekipy, dużo nerwów, jeśli chodzi w ogóle o przyszłość tego zespołu, a nagle George Russell zobaczył, że także przy jego udziale zaczęło to wyglądać dużo lepiej, on też zaczął dużo z tego samochodu wyciskać, no i skończyło się to 2 punktami dla Russella. Ja osobiście też się bardzo cieszę, już skończy się też ta cała telenowela, czy George Russell zdobędzie w końcu punkty w Williamsie, czy nie. Skończymy przypominać, że tym ostatnim kierowcą, który w Williamsie punkty zdobył, był Robert Kubica. W każdym razie bardzo dobrze dla George'a, tak naprawdę biorąc pod uwagę to, jak on jeździł w tym sezonie, to tych punktów mógł mieć spokojnie dużo więcej. To, co jest trochę no nie smutne, ale dosyć takie ironiczne w tej sytuacji, no to, że wciąż to Nicolas Latifi będzie przed nim w klasyfikacji generalnej, ale tutaj George też bardzo zespołowo wypowiadał się po tym wyścigu, że no właśnie najważniejsze jest to, że zespół będzie mógł starać się o po prostu walczyć będzie o to, aby mieć tę nagrodę finansową na koniec sezonu jak najwięcej i to jest dla niego bardzo ważne. Jeden punkcik dla Maxa Verstappena na zakończenie tej rywalizacji, 10. miejsce, na więcej tutaj absolutnie tym rozpadającym się samochodem nie było szans pojechać. Kimi Raikkonen 11, Antonio Giovinazzi 14. Jeśli ktoś miał wątpliwości, że Alfa Romeo i ich zapowiedzi kompletnie nie pokrywają się z tym, co jest w rzeczywistości, no to ten wyścig był tego przykładem. Słyszeliśmy te zapewnienia, że jeśli będzie chaotyczny wyścig, to my jesteśmy w momencie, w miejscu w wyścigu zazwyczaj takim, w którym te punkty zdobędziemy. No i mieliśmy tutaj mega chaotyczny wyścig, a oni i tak punktów nie zdobyli. Kara dla Giovinazziego, kara dla Raikkonena, <laughs> ostatecznie 11. miejsce Fina. No niewiele oczywiście do tych punktów zabrakło, no ale jak sobie spojrzymy, ilu kierowców nie dojechało do mety, a nie dojechało ich do mety dokładnie 5, no to naprawdę kiedy, jak nie teraz, więc duży minus przy Alfie Romeo za ten wyścig. Są za Williamsem w klasyfikacji generalnej tego sezonu, no i to zupełnie, zupełnie nie tak miało wyglądać. Daniel Ricciardo na miejscu 12 też po tym zdarzeniu z pierwszego okrążenia jechał mocno naruszonym samochodem i tutaj też McLaren mówił wprost, że nie było po prostu szans powalczyć o nic więcej, ale też trzeba przyznać, że soboty Daniel Ricciardo nie miał dobrej.
No i wciąż jesteśmy w momencie, w którym te jego wyniki są niepokojące i te wyniki powinny wyglądać dużo, dużo lepiej. Mick Schumacher na 13. miejscu. Tutaj duża pochwała za walkę choćby z Maxem Verstappenem. Był w stanie bronić się rzeczywiście dość odważnie jak na swój staż w Formule 1 i jak na samochód, którym dysponuje, więc myślę, że takie sytuacje też bardzo dużo mu dadzą w kontekście rozwoju wyścigowego i w kontekście tego, jak Mick będzie jeździł, jak będzie się prezentował w latach kolejnych. No i później mamy całą litanię, jeśli chodzi o wyniki tego wyścigu kierowców, którzy na mecie się nie znaleźli. Mazepin, ta głupia sytuacja z alei serwisowej, też dla niego szkoda, no bo mógł przejechać wyścig, w którym też mógł być w okolicach Schumachera, w okolicach może gdzieś tam Ricciardo, czyli tej oczywiście dolnej części wyników, ale dużo doświadczenia zebranego. Gdzieś tam pewnie byłby w stanie też powalczyć czy z zespołowym kolegą, czy z Antonio Giovinazzim, czy z Danielem Ricciardo na jakichś tam etapach tego wyścigu, więc też duża strata. No i oczywiście gigantyczna strata, jeśli chodzi o Charlesa Leclerca, który wkurzony na Twitterze pisał zaraz po odpadnięciu, że to było jak gra w kręgle, że to przecież tak nie powinno wyglądać. Wielka szkoda Sergio Pereza, no bo był w końcu tuż obok Maxa Verstappena, był w dobrej pozycji, żeby Maxowi w tym wyścigu pomóc, no ale tutaj drugi kierowca Mercedesa pojechał tak, a nie inaczej. No więc naprawdę no, mnóstwo działo się w tym wyścigu takich rzeczy drobnych, które ostatecznie miały też wpływ na to, jak ten wyścig się zakończył. No bo jeszcze wracając na przykład do Nicolasa Latifiego, on na początku wyścigu bardzo skutecznie trzymał resztę stawki przed tymi kierowcami z pierwszej dwójki, którzy byli przed nim, no bo Nicolas Latifi długo przecież jechał na miejscu trzecim. To miało duże znaczenie dla ostatecznego rezultatu. Duże znaczenie miało to, jak Sebastian Vettel właśnie zachował się na pit stopie, jak Fernando Alonso walczył z Lewisem Hamiltonem. Tych szczególików w tym wyścigu mieliśmy bardzo dużo, a przecież mieliśmy tak naprawdę tylko jedno mokre okrążenie, a później, gdy kierowcy wystartowali już po restarcie, no to tor był całkowicie suchy, a i tak dostaliśmy kapitalne ściganie, więc wkraczamy w tę przerwę letnią w naprawdę nastrojach kapitalnych, rozgrzani do czerwoności. Teraz to, co nas może podgrzać w tej przerwie letniej jeszcze bardziej, to są ewentualne transfery, ogłoszenia tych transferów. Ja gdzieś tam oczywiście po cichu liczę na to, że może George Russell zostałby ogłoszony. No jeśli ma być ogłoszony, no to właśnie to jest ten najlepszy moment, żeby usłyszeć, jaka będzie jego przyszłość, a może to od razu spowoduje lawinę kolejnych transferów. Jeśli tak będzie, to na pewno wrócę do Was z kolejnym odcinkiem. Będę reagował na bieżąco na to, co będzie działo się na rynku transferowym. No a tymczasem czekam na Wasze komentarze po tej rywalizacji.
Było trochę chaosu w wyścigu, było trochę chaosu w tym odcinku, ale wybaczcie, bo ja też jestem cały dosłownie rozgrzany tym, co widzieliśmy w Grand Prix Węgier. Oby jak najwięcej takich wyścigów w Formule 1. Tego sobie i Wam życzę. Dużo spokoju też Wam <laughs> życzę w tej letniej przerwie od Formuły 1. Widzimy się zapewne już wkrótce. Trzymajcie się, cześć.